You're so fine walking by, then you caught my eye. Tryna ride by your side and spend the night. But I'm gone in the zone, so take me home. But when we done having fun, then I'm racing home.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, tym razem z Hiszpanii. Tak, przemieściliśmy się już z Francji do Hiszpanii, a dokładnie jesteśmy w Escorialu. Ta nazwa wzięła się chyba z tego olbrzymiego budynku, zamku, czy cokolwiek to jest, który widać za mną. Jest tak wielki, że gdybym miał teraz zamiar wziąć kamerę i obejść dookoła to zajęłoby mi to co najmniej pół godziny. Jest to po prostu olbrzymie i znajdujemy się w kompletnie innej części Hiszpanii, w jakiej mnie jeszcze nigdy nie było. Znajdujemy się niedaleko Madrytu. Jest tu dość płasko wszędzie, chociaż żeby tu dojechać, trzeba przejechać przez góry, ale strasznie, strasznie tu wieje i wieczorem robi się naprawdę zimno, więc tak. I tak to jest już sam koniec naszego pobytu właśnie w Escorialu. Teraz będę z powrotem jechać w kierunku Walencji i do zobaczenia już na miejscu. Cześć!